W CSS-ie możemy korzystać z wielu rodzajów kolorów. Mamy zwykłe takie kolory nazwane, jak no właśnie tutaj macie na przykład red, green, blue, czy tam gold, czy coś innego. Mamy oczywiście RGBA, które zaraz będziemy tłumaczyć. Mamy HSLA, które gdzieś tam zobaczycie, pewnie link właśnie jest w opisie tego odcinka, gdzie tłumaczyłem HSLA. No i mamy na przykład RGBA. Oczywiście mamy jeszcze tam na przykład heksy, ale o tym może też kiedy indziej porozmawiamy. Natomiast w tym odcinku wrócimy sobie właśnie do naszego Red, Green, Blue, Alpha. O co w ogóle z tym wszystkim chodzi? Przede wszystkim zobaczcie, mamy tutaj RGBA i mamy trzy wartości, tak naprawdę cztery wartości. Ta ostatnia wartość to jest kanał alfa, więc jak wiemy, jeżeli damy sobie na przykład tutaj 0.5, to będzie 0,5 tak naprawdę, więc mamy 50% przeźroczystości. Jak widzimy, teraz ten kolor już nie jest taki żywy. Ok, więc tą wartością jakby no nie będziemy tutaj za bardzo poświęcać się tej wartości, bo no nie ma tutaj nic skomplikowanego, po prostu nadajemy przeźroczystość. Gdybyśmy mieli jakiś element pod tym naszym kwadratem, no to on byłby po prostu widoczny. Ok. Więc wróćmy do tego naszego RGBA, może zapiszę, dzięki temu nam się kod sformatuje i mamy ten takie odstępy zrobione. Więc mamy RGBA, czyli pierwsza wartość to jest kolor czerwony. W RGBA możemy poruszać się w przedziale od 0 do 255. Więc zobaczcie, jeżeli damy sobie tutaj 255, to ten nasz kwadrat będzie teraz czerwony. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie powiedzieliśmy, że wyobraźcie sobie, że mamy diody. Tak samo jak mamy diody w telewizorach, w monitorach, w telefonach, gdziekolwiek, to one też są po prostu diody RGBA. Tak, czyli mamy po prostu kolor czerwony, zielony, no i oczywiście niebieski. Więc wyobraźcie sobie, że w tym momencie powiedzieliśmy, że w tym naszym, no przykładowo pikselu, powiedzmy, że ten kwadrat reprezentuje jeden piksel, no to w tym pikselu ma najjaśniej świecić dioda koloru czerwonego. Tak, pozostałe są wyłączone, bo mają wartość 0, więc w ogóle nie świecą. Natomiast my mówimy, że w tym momencie ta czerwona ma świecić jak najjaśniej, czyli maksymalną swoją wartością, dlatego mamy teraz kolor czerwony. No i oczywiście to samo, jeżeli zmienimy sobie teraz RGB, czyli tutaj będzie teraz G, czyli green. Jeżeli tutaj damy 255, to będzie kolor zielony. No i jeżeli damy tutaj 255, to będzie kolor niebieski. No i na tym cała magia polega. Możemy oczywiście bawić się trochę w jakieś wartości, możemy wymyślać, testować. Oczywiście tutaj będzie taki szarawy kolor w tym momencie. No możemy się z tym przeróżnie naprawdę bawić. Tutaj możemy dać 0. Oczywiście jeżeli ktoś chce tak na chybił trafił, to może tak się z tym bawić, ale też możemy oczywiście wybrać sobie kolor w naszym narzędziu deweloperskim. Mamy narzędzie deweloperskie, gdzie możemy od razu, widzicie, mamy tutaj RGBA. Jeżeli tego RGBA tutaj nie widzicie w narzędziu deweloperskim, czyli przypomnę, klikamy sobie na przykład prawym Inspect Element, czy tam zbadaj element, czy po prostu F12, to jak sobie wejdziemy teraz na tego naszego boxa, to tutaj macie takie strzałki. Więc tutaj mamy, widzicie, HSLA, mamy heksy, no i mamy RGBA. Więc tym możecie sobie to wszystko, te nasze opcje zmieniać. No i co? Wiecie już, na czym polega Red, Green, Blue. Nie ma tutaj, widzicie, nic skomplikowanego. Także w tym odcinku tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym.